Cześć siemanko, z tej strony Kubolo, no i witam was w kolejnym odcinku z Szpakowa. Jak widzicie, mamy Władzia z zgrabiarką. O, jakie piękne, powiem wam, piękne tutaj ujęcie. Takie fajne się trafiło, aż se... O, screena walnę, żeby nie było. Piękne mamy ujęcie, piękny taki kadr jakby, ale to już koniec tego kadru. Dzisiaj siano, kosy, kiszonka, takie coś, tego typu sprawy. No, kasy mamy dużo, no bo zarobek był przez te ziemniaki, które sprzedaliśmy. No sprzedaliśmy trochę, przyszło jeszcze za mleko. No i 38 tysięcy z 15, chyba 16 było. No trochę było zarobione, więc jest ładnie. No teraz się bierzemy za te sianokoski. Takie sianokoski, wszystko elegancko. Ładnie sobie elegancko chodzi, będziemy sobie to zgrabiać. I będziemy później jechać prasować. Bo tak, ta łąka teraz co jest zrobiona, to tutaj będzie ogółem tutaj będzie ogółem kiszonka, beleczki. No na zimę będę robił beleczki, a tak to teraz później na wiosnę będę chyba szedł w trawę, tak to. No kiszonki, coś tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak nie, to może zrobię jeszcze belki w następnym sezonie. Bardziej teraz po zimie po prostu zrobię sobie też belki może, żeby kiszonkę ten zmienić pustą później. Bo może będę tam miał plan, żeby wiadomo, kukurydzę na jednym polu chcę zasiać. I może będzie akcja kiszonka, bardziej akcja kukurydza w końcu na kiszonkę, więc coś tam jest w planach. Dobra, ja sobie tu zawrócę na moim polu. Tak nie mam nic posiane, więc tu se mogę. Żebym teraz przejechał dupnie. Kurde bele. Dobra, tak jakoś to przejadę, trochę się zgrabi to i tyle, ale to tam dupy nie urwie. Dobra, my sobie tu elegancko ciśniemy. Zgrabimy sobie to i będziemy mieć później już samo prasowanie nam pójdzie. No wiadomo, dwie łąki siana, dwie łąki w kiszonkę, żeby było i będzie idealnie. Tutaj pana, kurde bele. Dobra, to już sobie tak zawrócę, bo już będę robił takie pokosy w środku, więc po prostu będę pokosy robił. O, takie. Żeby nie jeździć dookoła. <clears throat> Co? No tamtych łąk mówię, nie będę nagrywał, no też nie ma po co za bardzo. I tak tam było co samo zgrabianie, więc niepotrzebne to było. Więc teraz robimy sobie, o, widzi to ładnie, elegancko tutaj. <clears throat> Z tego tutaj, kurde bele.
No. No i tak Władziu sobie, o widzicie, ładnie radzi, rada, i daje radę. Ale coś będzie trzeba, powiem wam, szukać trochę większego, no. No wiadomo, no Władziu na razie, no to ciągnik jest, z którym ciągnik mamy, więc to jest plus, ale no szukam coś innego z turem. Ale to myślę, że może w kolejnym sezonie coś bym dopiero kupił. Już też mam plany na przebudowę gospy, żeby inaczej to zrobić wszystko, ale wiadomo, no. No tutaj też maszyny by się jeszcze, trochę większy ciągnik może z turem od razu, żeby był. To by było już dobrze nawet, powiem wam. To bym zobaczył, co bym tutaj zakupił wtedy. Coś by tu na pewno wleciało. Dobra, pokosy sobie zrobimy tak. O, szachmat, elegancko. Mówię, no jakiś większy ciągnik by się przydał, no bo MTZ wiadomo, krótko trochę jest. Bardziej, kiedy ja ją kupowałem? Sezon temu? Może nie cały? Kurde, sam nie pamiętam, kiedy ja ją kupowałem. Musiał zobaczyć po odcinkach, kiedy ona była w ogóle kupiona. <clears throat> Ale no MTZ już trochę jest z nami, elegancko, więc też no chciałbym, może w kolejnym sezonie chciałbym kupić coś większego, żeby wiadomo, szybciej też te orki szły. No tak to MTZ by z tym pługiem tak nie kopała się jak zawsze. Tak to jakbym wziął coś większego, to by szło, o, elegancko, tak bym powiedział. Tak to MTZ-em to kopa się tak cały czas przy tych tym, to no, trochę jest. Dobra, ja sobie tutaj podnoszę, mi się podnosi. Tutaj sobie weźmiemy, załapiemy na ten, no i możemy jechać na gospę. Nie wiem, jak ja tam przejadę w ogóle. Dobra, jakoś wyjechałem. I jest dobrze. To niech się Władziu rozpędzi. No czekaj, to ja sobie tylko krzesło jeszcze też poprawię. Będzie mi tu skrzypiało. Władziu się nie rozpędzi, więc trzeba znowu redukcjan. Redukcjon. Kurde, to krzesło, no. To krzesło mnie wkurza trochę. <laughs> Tak skrzypi też na tych odcinkach czasami, więc... Dobra, czyżby teraz podjechał, jechał trochę szybciej niż te 16 na godzinę? Czy nie chciałoby ci się, Władziu? Zastanów się. Zastanów się, Władziu. Pomyśl. Chyba nie pomyśli. Chyba jednak tak szybciej nie będzie chciał jechać. Chyba nie.
No, ciężko, powiem wam, ciężko. Żeby to coś jechało szybciej. Nawet i wolniej może jechać. No, ale to fajnie. To mi się to na pewno podoba. To na gospodarkę zajadę w czasie 3 minut. No nie wiem, dobra, lepiej zredukuję na mniejsze, bo widzę, że no coś jest ten, coś jest nie halo, coś nie chce to jechać. Dziwne. Ogółem to powiem dziwne. Już pojadę na tej dwójce, już go pokatuję trochę na dwójeczce. Niech mu będzie. Niech mu będzie ogółem. Może teraz? Może... O, dobra, teraz już trochę szybciej niż te 16 na godzinę, 2 więcej. O, dobra, 3. 3 będzie 4, będzie 4. Dobra, mamy o 4 więcej. Około zaraz wypierdzieli na chodniku. No dobra, lecimy, lecimy dur. No i dobra. Zaraz zajeżdżamy na gospodarkę. Czy ja tu wjadę? To jest pytanie. Chyba wjadę. Chyba mi się uda. Chyba mi się uda. Może się zmieszczę tutaj jakoś. Powinienem elegancko wyjechać, o. Nie zahaczyć o nic. <clears throat> Nie, no kurde, elegancko. Tak się wjeżdża. Tak to się robi. Ja też, nie wiem, czy ja sprzedawałem chyba te parę jałówek. Bo była cena dobra za nie, więc trochę jałówek sprzedałem, więc jest no git, powiem git. Dobra, Wadziu niech stoi. No tak, co mogę powiedzieć krótko, no. Trochę nam się byków tam, wiadomo, trochę krowy się rozmnożyły, no i parę byków, cielaków nam tutaj pojawiło się. No z parę samców, tam chyba dwie samice do trzech samców było, więc tak koło tego coś wyszło. Dobra, niech ono sobie pochodzi chwilę. Żeby teraz. O dobra, idealnie.
To jest za blisko siedzę, ale dobra tam. Dupy nie urwie. To nic to nie widać. To MTZ nic nie widać. Dobra, pojadę sobie na tą pierwszą tutaj łąkę. Tutaj elegancko siano pójdzie, więc zobaczymy, ile tych belek tu będzie. Coś może będzie tak nawet w miarę, ale nie wiem, zobaczymy. Mamy sobie taki bieg. Zobaczymy. Ta Sipma lubi siano, mokrą trawę czy coś innego. Chyba lubi. <laughs> O, ale z pokosu nie zbieram całego. Brawo dla mnie. Ogółem. No kiedyś wam mówiłem, że była zmiana prasy, bo tamta z John Deere'a, no wiadomo, widzieliście, co było na odcinku po kosztami, po prasowaniu słomy po jęczmieniu. No widzieliście, co się działo, więc zmieniłem tę prasę, więc lepsze to niż tamto było, tak szczerze, bo tutaj to fajnie. To jest fajna prasa, tak szczerze, mi ta prasa podoba się. Tamta była git, wyglądowo też nawet fajnie wyglądała, ale postanowiłem, że po tym, co tam się działo z tą prasą, to postanowiłem zmienić jednak, no to wiadomo. Też myślę, żeby za niedługo sprzedać tą Sipmę kostkującą, no bo ona mi potrzebna nie będzie, jak beleczki mamy już ładnie. Chyba za niedługo ją wystawię. Może ktoś się trafi do kupna. Ale powinien się coś szybko trafić. No dużo za nią nie będę chciał brać, bo po 5, może 5000. No jest nawet w takim stanie dobrym, mi się zdaje. Zobaczymy, czy będzie chodziła. Nie pamiętam, kiedy już nią ostatnio tam coś robiłem. Ostatnio może w tamte żniwa, nie, w tamte żniwa chyba wszystko słoma szła na belki, więc... W siano może kostki robiłem. Choć nie pamiętam już, kiedy to już było. Taki czas minął, że to szok. Ja wam mówię. Trzy belki po 3000 już 9000 siana tutaj już nam wyszło. No, może coś tam wyjdzie. Coś tam wyjdzie. Wiadomo, siano zawsze się przyda, bo na zimę nie wiadomo, czy nam starczy. Zawsze lepiej więcej niż mniej.
Ja nawet nie zebrałem tego całego. Ja sobie wycofam tak, ile tam mogę wycofać. Dobra, wyładowuj. Wyładuj. Bierz, a dobra, super, nie opuściłem. No to teraz żem odwalił manianę. To teraz żem pomyślał. Bo to tak naprawdę mądry czasami jestem. Ale w odwrotną stronę. Trochę wycofujemy, wycofujemy. O, teraz do przodu, do przodu, do tyłu. Góra. Idzie, kurde, idzie. Zaraz będę wyciągał siano z zbieracza, bardziej zbieracza, Boże, podbieraka chyba, jak dobrze pamiętam nazwę tego całego. Myślę, że jakiegoś timelapsa też jeszcze zrobię za niedługo tutaj z tej seryjki. No fajnie, widziałem timelapse, fajnie, fajnie się wybił. Więc coś może tam zrobię z tego jeszcze. Ale to się muszę zastanowić z czego w ogóle, czy z orkiem CZ choć nie, może lepiej, żeby tego nikt nie widział. O, kurde, bele. To muszę na dwa wziąć. To żem manianę odwalił. No, dobra. Na razie tak. I w pot. O, tu można kiszonkę kraść. Taka widać już. Belki tu stoją tak długo, że to szok. Znaczy, dobra, ja nic nie mówiłem. Ja ogółem nic tam nie mówiłem. Nic nie było słychać ode mnie. Ogółem. No i dobra, zostanie nam tutaj... O kurde, ale żebym na kamienie wjechał zaraz. Uwaga, opa. Opa, lele, para. No i dobra, ciśniemy, ciśniemy. O, i jeszcze belka nam może tu wyjdzie. No i wyjdzie belka, no i to jest piękne, piękne. Ile mamy? Tu są 4, 5, 6 belek. 6 belek, no. Kiedyś było mniej, ale to była większa trochę prasa. Tutaj do tej mniej wchodzi belek, mniej pojemności belki. Więc nie ma co się dziwić. Dobra, czy ja wyjadę ostrożnie? Jasne, że tak. Ja bym miał nie wjechać ostrożnie? To są jakieś chyba żarty, nie? Dobra, ciśniemy na kolejną. Tutti. Tutti ciśniemy na kolejną. Normalnie tak o, lecimy.
Idzie zestaw, idzie, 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 idzie. Kurde bele. Idzie, idzie, idzie. Teraz wejdziemy sobie tutaj, gdzie będzie na kiszonkę. Ogółem to szło później. Tam, gdzie mamy trawę, samą nieprzetrząśnięte chyba jakoś tak. Ciężko mi wymówić te słowo ogółem, dobra. Dajemy tutaj elegancko. Jadę za pierwszym. Nie przypierdzielę w płot. Nie, widzę, tak się jedzie, tak się kurde jedzie. Dobra, wycofamy. Lekko wycofamy, ale nie tak mocno, żeby w kapliczkę nie wjechać. Bo będę miał pecha do końca chyba. O. No i tutaj to będzie dopiero zabawa teraz. Teraz tutaj kiszonka, to nie pamiętam, kiedy to było. Stąd z tej łąki. Czy to teraz chyba ten razem rozleję tą gnojowicę w końcu tutaj na tą łąkę. Może się uda. Mam takie zapasy, że to szok. Będzie trzeba się tego pozbyć w końcu. Tych zapasów, co pływają sobie w szlambie ogółem. O para. Dobra, teraz na wstecznym pata. <clears throat> No i dobra. Zamykamy do przodu. Do tyłu. O kurde, i za bardzo skręcę. No jednak chyba dobrze nawet. No i dobra. Trzecia beleczka. Tak? Trzecia, trzecia. Dobrze pamiętam. No już tutaj na tej prasie mam 40 belek, w tym chyba 32 belki to były słomy, więc jeszcze ona w żniwa prasowała ta prasa teraz. Więc trochę już narobiła tych belek. O, w pastów wjechałem. O kurde. No dobra, to nie będzie widać. Zaraz tam. O, tego nie było widać. A tu jeszcze rower stoi. Zapomniałem, że ja ten rower tu postawiłem i nawet go nie wziąłem ze sobą. Ja to jestem dobry. Muszę ten rower później wziąć, jak będę jechał z belkami. Żeby nie zapomnieć. Będzie tutaj stał aż do kolejnych pokosów, czyli gdzieś koło maja. Więc trochę będzie sobie tu stał.
O, o, o. Kurde, patrz, to prawie pełen z jednego przejazdu. Prawie byśmy mieli belkę. Może się uda. Czekaj, no. Jeszcze takie małe odłamki połapię. Dobra. Walić to tam. Stąd się weźmie i o. Opadaj, rejda para. I kolejna belka. No, sianokosy są ładnie, ładnie, ładnie daje. Ładnie daje ta trawa. Wszystko tutaj elegancko, cała ta trawa ładnie oddaje, kurde bele, powiedział. Tak szczerze. Tak szczerze, ile chcesz za tą robotę? No i tyle chcę. I tu jest taki kawałek, ja może z niego złapię, żeby była belka ładnie? Czekaj, tak? Czekaj, tutaj. Może się uda z tych takich małych cząsteczek wyłapać, żeby była belka. Albo i może się nie uda. No chcę tak najwięcej wyłapać tego, żeby na tą kiszonkę przynajmniej. Żeby było na duże zapasy na zimę były. Opa. No i będzie beleczka. No nie będzie. No kurde mało. No kurde mało. Chyba sobie robicie żarty jakieś tutaj. No i teraz już nie beleczka. No idealnie. Dobra, zrobimy odcinek 20-minutowy, bo to mówię, nie będę... Na kolejny już nie będę jechał, tylko tutaj sobie zakończę wtedy. Żeby było git. Trochę króciutki odcinek, ale no taki, żeby był dla was tutaj elegancko stawiony. No i belki nie będzie. Jeszcze nie będzie, chyba że czekaj, tak? Chyba że wyhamujemy tu jeszcze trochę. Jednak chyba nie będzie beleczki. Dobra, kij, włączamy. Nie wjechać tutaj do tej naszej rzeczki, czy co, jak to można nazwać? Chyba rzeczka taka. Albo dobra, <laughs> rów i tyle. Rów i... No i dobra, podjedziemy trochę bliżej, sobie zakończymy tutaj na górce. Ogółem. Dobra, tak sobie chyba skończymy jakoś.
Odpali. No i dobra, no co no. Ja wam tutaj ogółem serdecznie dziękuję za obejrzenie tutaj pięknego odcinka. No i tak jak zawsze zachęcam do polubienia, subskrybowania kanału, bo już może będziemy mieć te 500 za niedługo. No zostało, no, no jest takie kurde tyci, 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 dosłownie tyci, tyci, żeby mieć te 500. Chyba że już byliśmy, bo ja ten odcinek będę stawiał w poniedziałek, czyli dopiero za tydzień, bo nagrywam to wtorek 28, więc wy to będziecie już widzieli w listopadzie. No, a ja to nagrywam jeszcze przed listopadem, więc no co no. Dobra. To na tyle. Trzymajcie się. Na razie i cześć.